W meczu półfinałowym Anwil Włocławek Rosa Radom, zwycięstwo gości razem z Państwem na pierwszej części konferencji. Trener zespołu Rosy, pan Wojciech Kamiński i zawodnik Michał Sokołowski. Trenerze, poprosimy o komentarz.
Na, na początku zacznę od, od podziękowań dla, dla kibiców, którzy przyjechali tutaj licznie z Radomia. Dziękujemy bardzo za wsparcie, bo a, wiemy, jak gorąca hala jest we Włocławku i jak ciężko się tu gra. E, także dziękujemy serdecznie. Gratuluję,
No nie na dziennikach.
gratuluję swoim zawodnikom bardzo dobrego meczu. Myślę, że dzisiaj bardzo dużo nam wychodziło i, i naprawdę należą się im słowa, słowa uznania. Anwil, myślę, że i trener Micic, i zawodnicy Anwilu bardzo chcieli, starali się, dlatego też, też nie wolno o nich zapomnieć, bo wykonują w tym półfinale bardzo dużo ciężkiej pracy. Natomiast za, za podejście, za wolę walki na pewno należą się im słowa uznania, ale dzisiaj chyba nie, to nie był ich, ich dzień. Natomiast no tak w sporcie bywa. Jest dwa jeden dla nas, cieszymy się ogromnie. Przed nami czwartkowy mecz. Życie pokaże, jak się on potoczy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy trenerze. Michał, poprosimy o komentarz.
Dobry wieczór. Też chciałem pogratulować drużynie z Włocławka. Podziękować naszym kibicom, którzy licznie przyjechali i nas wspierali przez cały mecz. Jeżeli zagramy w czwartek taki mecz jak dzisiaj, to, to myślę, że wygramy z Anwilem po raz trzeci i będziemy w finale. Dziękuję.
Dziękujemy. Czy Państwo macie pytania do naszych gości? Proszę bardzo.
Michał Szprendałowicz, telewizja Adami z Radomiem. Do pana trenera. Panie trenerze, stan zdrowia C J'a Harrisa. Czy możemy, czy jakie są szanse, że zagra jeszcze tutaj we Włocławku?
Każdy dzień, każda godzina, czas pracuje na, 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 na pewno na naszą korzyść i... Ale czy zagra, nie wiem. Nie jestem w stanie powiedzieć. Natomiast jeszcze raz powtórzę, że to, co dzisiaj chłopcy pokazali, to to, że jesteśmy w stanie grać bez, bez C J'a i myślę, że za to też, za tą wiarę, za ich wiarę, że można walczyć, można bronić i wykorzystać swoje atuty, pomimo braku, braku najlepszego strzelca, udało nam się zagrać tak w obronie, że, że ten mecz, można powiedzieć, no nie spokojnie, może, ale że ten mecz wygraliśmy i to jest dla nas najważniejsze. Czy C J będzie, czy nie będzie, Myślę, że drużyna będzie wierzyła, że jesteśmy w stanie wygrać z nim czy bez niego. I to jest najważniejsze.
Dziękujemy, trenerze.
Gratulacje, trenerze, dziękuję.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania naszych gości?
Trenerze, tak a propos tego braku C J Harrisa, to tak tutaj przechodząc się przed meczem, tak wszyscy mówili, że jesteście tak naprawdę skazani na porażkę, ale e, zamieniłem dwa słowa z pana dobrym znajomym Krzysztofem Szablowskim z kadry Polski, no, gdzieś tam jeszcze z klubu. Ja powiedział, że przewrotnie postawi na was, ale to też pod warunkiem dlatego, że pana zespół bazuje na doświadczeniu, a to jest skarb w playoffach i ogólnie dla pana tacy zawodnicy są to doświadczenie są skarbem. Czy pan się z tym zgodzi, czy, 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 czy może?
Ja myślę, że Krzysiu yy, troszkę przewrotnie, ale no, czasami jest tak, że brak jednego zawodnika u przeciwnika, ważnego zawodnika powoduje może dekoncentrację, może myślenie, że, że, że będzie łatwiej, a, a w playoffie nie ma czasu na to, żeby było łatwiej. Każdy mecz jest ważny, podejście, bo później nie trafia się kilku prostych rzutów, jak to było w przypadku Anwilu, i wkrada się nerwowość i wtedy ciężko wrócić. Ja wiem, że nikt nam nie wierzył, dlatego ja powiedziałem tutaj, a, a przekazałem informację dziennikarzom już wczoraj, a niektórym już wcześniej, że na pewno C J nie zagra, ale cały czas się spotykałem z murem nie, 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 niedowiarków. Co mogę więcej powiedzieć? <laughs> Wygraliśmy bez C J'a, a czasami tak bywa, że, że drużyna gra lepiej, jak, jak brakuje tego najważniejszego ofensywnie zawodnika. Bo dzisiaj wygraliśmy, można powiedzieć, mecz obroną, a nie, a nie, nie atakiem.
Dziękujemy bardzo. Czy są jeszcze pytania naszych gości? Proszę bardzo.
Przepraszam, mógłbym się wychylić. W pierwszym meczu rundy zasadniczej prowadziliście tutaj do przerwy trzynastoma. Tam przegraliście po dogrywce. Mam pytanie do obu panów, czy w przerwie mieliście takie, my-, może wracaliście myślami do tamtego dnia i były takie obawy, że znowu coś może się złego wydarzyć?
Na pewno cieszyliśmy się, że to nie były znowu, nie było znowu trzynaście punktów. <laughs> Więc to już był dobry znak i na pewno wyszliśmy tak samo skoncentrowani na drugą połowę jak na pierwszą i no nie oddaliśmy tego zwycięstwa.
A ja mogę jeszcze dodać, że oglądałem dzisiaj ten mecz i, i, i tylko u, u, dzisiaj jeszcze raz po, po obiedzie oglądałem ten mecz i tylko uczulałem na jedno, żebyśmy dali się Anwilowi rozpędzić w tej, tej, tej drugiej połowie, bo, bo wtedy daliśmy się rozpędzić, publiczność pomogła i, i, i przegraliśmy ten mecz, więc lekcję zrobiliśmy i, i mamy cenne, bardzo cenne zwycięstwo we Włocławku.
Dziękujemy. Czy są jeszcze pytania naszych gości? Jeżeli nie ma pytań, dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.
Ty mnie nie pytaj.
Przepraszamy za tak długi czas oczekiwania. Druga część konferencji, razem z nami trener zespołu gospodarzy, pan Igor Milicić oraz zawodnik Bartosz Diduszko. Trenerze, poprosimy o komentarz do tego spotkania.
Co powiedzieć po takim spotkaniu? Możemy tylko e, przeprosić naszych kibiców, że, że nam mecz nie wyszedł. E, to nie jest tak, że nie chcieliśmy, to nie jest tak, że nie walczyliśmy. Po prostu z jakiej przyczyny e, ten mecz nie wyszedł. To tyle otwartych rzutów, tyle e, nietrafionych rzutów pod koszem nam się nie zdarzyło w tym sezonie. E, czemu akurat teraz musimy zobaczyć, przeanalizować. Jeszcze już pogadaliśmy, także mniej więcej wiemy, o co chodzi, ale na pewno musimy e, przeprosić naszych kibiców, bo nie tego się oni spodziewali. E, wspierali nas mocno i, i my wiemy, że oni są za nami w dobrze i źle. A, a dzisiaj to było źle. Mam nadzieję i wierzymy w to, nie, że mam nadzieję, wierzymy w to, że się odbudujemy do czwartku i czwartek pokażemy prawdziwą twarz Anwilu Włocławek.
Dziękujemy trenerze Bartku. Poprosimy o kilka słów.
Yy, tak jak powiedział trener, gdzieś tam na początku może byliśmy po prostu zbyt spięci, nie wiem, rangą tego spotkania, czy, czy po prostu atmosferą. Yy, ale jest dwa jeden, tak, także seria dalej trwa, nie poddajemy się, mamy teraz mecz za, yy, w czwartek, tak, także będziemy, no, wyjdziemy, będziemy się bić, walczyć i, i żeby ten stan wyrównać i, i pojechać na piąty mecz do, do Radomia. Tylko chciałbym podziękować kibicom i, i też ich przeprosić, że nam tak dzisiaj nie wyszło, ale podziękować za, za doping i mam nadzieję, że będą z nami też w czwartek. Dziękuję.
Dziękujemy. Czy macie Państwo pytania do naszych gości? Proszę bardzo.
Michał Szprendałowicz, Telewizja Adami z Radomia. Mam pytanie do pana trenera. Panie trenerze, no jak pan spojrzy na tą salę konferencyjną, to ona jest w połowie pusta. Przed chwilą był tutaj, no przed chwilą, dwadzieścia minut temu był tutaj trener Wojciech Kamiński. Ta sala była pełna. Ci ludzie poszli, bo nie chcieli czekać na, na pana trenera. Jakieś może słowo komentarza do tego, chociaż jakieś słowo przepraszam.
Już powiedziałem, że przepraszam, mieliśmy spotkanie w szatni, które jest e, niestety ważniejsze e, i, i jesteśmy teraz tutaj. Także jeszcze raz przepraszam wszystkich, że, że nam tyle to zajęło. To są ważne sprawy, ważne rozmowy i, i dlatego to tyle potrwało. Dobrze, że mieliście trenera Kamińskiego i zawodnika z Rosy, także zresztą to oni byli głównymi bohaterami dzisiejszego meczu.
Ale to były pretensje do zawodników, to była jakaś taka analiza już na szybko po meczu? Bo co było, to my wiemy, widzieliśmy. Panie trenerze, co się stało?
Nie ma, nie ma na, nie ma na pewno większych pretensji, bo pretensje mogę mieć, jeżeli ktoś nie chciał, albo jeżeli ktoś nie walczył, bo po prostu jednym słowem nam nie wyszło.
Tak jak mówi tutaj Bartek, presja?
Ten mecz, wiedzieliśmy mnóstwo meczów w tym sezonie Anwilu Włocławek, ale takiego nie wiedzieliśmy. Tyle.
Presja, tak jak mówi Bartek? Tych zawodników?
Znaczy ja nie powiedziałem, że presja.
Ja po prostu, żebyśmy spięci.
Bartek, do, do mikrofonu proszę.
Ja powiedziałem po prostu, żebyśmy spięci, a, a nie, że była presja. Po prostu może zbytnio chcieliśmy ten mecz wygrać, dlatego, no tak powiedział trener, mieliśmy tak, też jak każdy widział, mnóstwo otwartych layupów, zwłaszcza w pierwszej połowie i, i, i trójek. No, nie wpadały po prostu, może chcieliśmy za, za bardzo.
Dziękujemy. Czy macie Państwo pytania naszych gości jeszcze? Jeżeli nie ma pytań, do zobaczenia w czwartek. Dziękuję bardzo.